Witajcie siódmoklasiści. Przed chwilą grupa A, teraz grupa B. Mówimy o sprawdzianie, drugim sprawdzianie z potęgowania, z wzorów na potęgowanie, no i po prostu z obliczania potęg. W tym momencie zaczniemy pierwsze zadanie, tradycyjnie. Jeżeli chodzi o sześć do potęgi drugiej, to chyba wszyscy wiedzą, że to jest sześć razy sześć i to jest trzydzieści sześć. Pierwszy punkcik wszedł. Teraz mamy y, trzy czwarte do potęgi trzeciej. trzy czwarte razy trzy czwarte razy trzy czwarte i to jest dwadzieścia siedem sześćdziesiątych czwartych. Po prostu z ułamkami to jest tak, że mnożymy liczniki trzy razy trzy razy trzy i wynik w liczniku, czyli u góry. Mnożymy mianowniki cztery razy cztery razy cztery i wynik sześćdziesiąt cztery na dole. Minus cztery do drugiej. Kiedy mnożymy ujemne liczby, no to minus razy minus daje plus, a cztery razy cztery daje szesnaście. czterdzieści dziewięć setnych do pierwszej, kiedy mnożymy, potęgujemy coś do potęgi pierwszej, to nic się nie zmienia liczbie, więc dostajemy czterdzieści dziewięć setnych. A tutaj cztery i dwie piąte do zerowej, kiedy cokolwiek podnosimy do zerowej, zawsze otrzymujemy jeden. Koniec zadania. Jeżeli chodzi o zadanie drugie, no to tutaj jest podstawa czwórka i do wykorzystania macie wszystkie możliwe wzory, które do tej pory poznaliśmy na potęgi, takie gdzie podstawa potęgi jest taka sama, a wykładniki będzie się dodawało, albo odejmowało, albo mnożyło. W tym wypadku zacznę od tego potęgowania potęgi w liczniku i w mianowniku, resztę przepiszę cztery razy. Tu jest cztery do dziesiątej, bo dwa razy pięć to dziesięć, resztę przepisuję. A tu cztery do szóstej, bo trzy razy dwa to sześć, dzielone na cztery razy cztery do czwartej. No i teraz, jeśli nie ma niczego, nie ma żadnej potęgi, to przypominam, że to znaczy, że to jest do potęgi pierwszej. Dzięki temu, kiedy mnożymy te dwie czwórki razem, to jest cztery do potęgi jedenastej. Wykładniki dodajemy, dzielę na cztery do zerowej. A tutaj mamy cztery, kiedy dzielę, odejmuję te wykładniki. sześć odjąć jeden to jest pięć, cztery do potęgi piątej razy cztery do czwartej. No tutaj znowu w liczniku jest odejmowanie, ale my już mówiliśmy przed chwilą o tym odejmowaniu. jedenaście odjąć zero to i tak wyjdzie cztery do jedenastej. A tutaj mamy mnożenie potęg o tych samych podstawach, wykładniki dodamy cztery do dziewiątej.
Kreska ułamkowa zastępuje znak dzielenia, więc kiedy mamy cztery do jedenastej dzielone na cztery do dziewiątej, odejmujemy wykładniki, dostajemy cztery do drugiej, no a cztery do drugiej to jest szesnaście. cztery razy cztery, gdzieś tutaj już, no chyba to wiecie, no przepraszam Państwa bardzo. Yy, odpowiedź A, nie będę dalej tłumaczyła. Yy, jeśli chodzi o zadanie trzecie, <clears throat> to tutaj polecenie w postaci jednej potęgi i oblicz. Tego chcieli od Was, więc najpierw jedna potęga, a potem trzeba policzyć, ile to jest. No i niektóre były prostsze, niektóre były trudniejsze. Kiedy mamy sześć do dziewiątej dzielone na sześć do siódmej, no to jest sześć i to jest do potęgi dziewięć, odejmujemy siedem do potęgi drugiej. No a sześć do potęgi drugiej to jest trzydzieści sześć. Fajnie, prosto, ładnie i przyjemnie. trzy do trzy, trzy do czwartej, trzy do drugiej to jest trzy do potęgi szóstej. No i tu będziemy się trochę bawić, bo to jest trzy razy trzy razy trzy razy trzy i jeszcze razy trzy razy trzy. Grupami, tak jak Was uczyłam, osiemdziesiąt jeden, osiemdziesiąt jeden, osiemdziesiąt jeden. Te dwie rzeczy razem mnożycie, potem mnożycie przez osiemdziesiąt jeden i ostatecznie dostaniecie wynik siedemset dwadzieścia dziewięć. Nie jest to jakoś mega trudne mnożenie pisemne, no ale jednak mnożyć pisemnie to w siódmej klasie każdy już powinien potrafić. Jeżeli chodzi o podpunkt C, mamy znowu potęgowanie potęgi, czyli to będzie jedna druga, dwa razy trzy do potęgi szóstej. No i jedna druga do potęgi szóstej to jedna druga razy jedna druga razy jedna druga i jeszcze razy jedna druga i jeszcze razy jedna druga. Widać? Potęga szósta, sześć ułamków i to się równa, to się równa, moi Państwo, u góry mnożymy jedynki. Jedynka, żeby nikt szóstki nie postawił przez przypadek, a na dole dwa razy dwa, no, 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 tutaj jest osiem, tu jest osiem, osiem razy osiem, sześćdziesiąt cztery. Zrobiliśmy zadanie trzecie. W zadaniu czwartym z grubsza chodzi o to samo. Dalej męczę Was z tych wzorów na potęgi, no wzory na potęgowanie. I znowu potęga potęgi, już któryś raz tutaj w tym zestawie, to jest trzy do potęgi ósmej. Dzielone potęga potęgi trzy do potęgi szóstej i odejmę trzy do potęgi drugiej. Kiedy mamy dzielenie, dwie potęgi, podstawy, podstawy trzy są takie same, od ósemki muszę odjąć szóstkę. To jest trzy do drugiej. Odjąć trzy do drugiej. No i niektórzy tutaj już wpisali zero, a niektórzy wyliczyli, że to jest dziewięć, odjąć dziewięć, czyli zero.
I jak kto zrobi, i tak wynik zero jest wynikiem poprawnym. Zadanie piąte było chyba jednym z najtrudniejszych zadań na tej stronie, ponieważ no, tego nie ma oficjalnie we wzorach. My mieliśmy cały temat poświęcony takiemu dodawaniu. Ja mówiłam, że będzie jeden punkt na sprawdzianie z tego i kto zapamiętał, to zrobił dobrze. Yy, może ja przypomnę, kiedy mamy na przykład cztery plus cztery plus cztery plus cztery, to możemy zapisać, że to jest cztery razy cztery. Kiedy mamy siedem plus siedem plus siedem, to mogę zapisać, że to jest cztery razy siedem do drugiej. Ojej, co ja mówię? cztery razy siedem. cztery razy siedem. Gdybym tu wpisała siedem do drugiej, siedem do drugiej, siedem do drugiej, siedem do drugiej, to wtedy by było cztery razy siedem do potęgi drugiej. Gdybym miała x plus x plus x, to mogę zapisać, że to jest trzy razy x. I wracam do zadania. Kiedy mam siedem do drugiej, tu, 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 jest ich siedem, to piszę, że to jest siedem razy siedem do drugiej. No i już dzisiaj mówiłam, jeżeli nie ma żadnej potęgi, żadnego wykładnika, to znaczy, że tu jest jeden i ostatecznie to jest siedem do trzeciej. I tutaj tylko było jedna potęga, nie interesuje nas, ile to jest to siedem do trzeciej, to nam daje punkta. W zadaniu szóstym macie inny wzór, bo podstawy są już inne. Natomiast potęgi są takie same i akurat tu wszędzie było mnożenie. Jeżeli podstawy są inne, ale potęgi te same, to wzór działa tak. Pierwsza podstawa razy druga podstawa i to wszystko do potęgi trzeciej. Oczywiście cztery razy dwadzieścia pięć daje nam bardzo porządną liczbę. Lubimy ją z powodu tego, że fajnie się ją potęguje. No i teraz mamy sto razy sto razy sto, a to jest jedynka. Przypominamy sobie o zerach, sześć zer, czyli dostajemy tu milion. Nie było trudno. Trudniej, kiedy będzie trzeba mnożyć ułamki. Te ułamki niestety zawsze Was jakoś tam denerwują, ale robimy ten sam mechanizm. Jedna cała dwie trzecie do potęgi szóstej, bo potęga jest taka sama, szóstka zostaje. Postaramy się pomnożyć te dwa ułamki. Oczywiście nie możemy ich pomnożyć od tak po prostu, bo tu jest liczba mieszana. jeden i dwie trzecie to liczba mieszana. Zamieniamy dość szybko. Yy, trzy razy jeden to jest trzy, plus dwa to pięć. pięć trzecich do szóstej. O, co za przypadek, wszystko nam się skróci.
I jak się skróci, dostajemy jeden do potęgi szóstej, a to jest po prostu jeden. Zadanie szóste, tutaj było wasze C, nie D, bo troszkę pousuwałam. Co my tu mamy? Mamy pod... tak samo. Podstawy są inne, ale wykładniki takie same. Więc zapiszemy osiem dziesiątych razy minus dziesięć, dziesięć i do potęgi drugiej. Niektórzy zapiszą to tak. osiem dziesiątych razy minus dziesięć do potęgi drugiej. To nieważne, czy użyjecie dwóch nawiasów okrągłych, czy okrągłego i kwadratowego, wynik i tak wyjdzie taki sam. Moi drodzy, mnożymy dodatnią razy ujemną, więc wynik wyjdzie ujemny. osiem dziesiątych razy dziesięć to jest po prostu osiem. Minus osiem z nawiasu do potęgi drugiej. Minus osiem razy minus osiem. Powinniście się zorientować, że to brzydko wygląda. Wstawimy nawiasy. Minus razy minus daje plus, czyli tu już się niczym nie przejmuję. osiem razy osiem, sześćdziesiąt cztery. Zrobiłam trzeci przykład zadania szóstego. Zadanie siódme i ósme to jest notacja wykładnicza, więc przypominam, że ta liczba w notacji wykładniczej musi być między jedynką, no może być równa ewentualnie jeden, a, ale ma być mniejsza od dziesiątki. Więc, no moi drodzy, to często pozwala już odrzucić jakąś tam odpowiedź. Jeżeli chodzi tutaj dwadzieścia, ojej, dwieście osiemdziesiąt miliardów, przecinek postawimy tutaj liczbie. Więc już w tym momencie wiemy, że C i D to jest w ogóle bezużyteczne. To nie jest notacja wykładnicza, zresztą widać, że to jest mniej niż jeden. Będzie albo dziesięć do jedenastej, albo dziesięć do dziesiątej. No to sprawdźmy ile. Ten przecinek niby stoi tu w tym momencie, ale my go chcemy postawić między dwójką a ósemką. No to o ile on przeskoczył, ile razy? jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście. A więc jest to dwa przecinek osiem razy dziesięć do jedenastej. Odpowiedź A. Natomiast w tym drugim przykładzie jest to bardzo mała liczba. Jeżeli jest to bardzo mała liczba, to wiecie, że te potęgi, wykładniki potęg będą ujemne, tak, przy małych liczbach. Można sobie już to i to odsunąć, w ogóle wywalić, no bo to są dodatnie wykładniki potęg, więc te odpowiedzi dotyczą jakiejś bardzo dużej liczby. No i teraz zobaczcie, że nawet nie rozpisując ósemki, które z nich to notacja wykładnicza? Czy osiemdziesiąt trzy, czy osiem przecinek trzy? No myślę, że wszyscy wiecie, że osiem przecinek trzy. I analizując same odpowiedzi, tak często też jest na egzaminie ósmoklasisty, jesteście w stanie dużo rzeczy, że tak powiem, wyczuć bez samej znajomości. Tak? Bez, ja tego formalnie jeszcze nie rozliczyłam, no ale rozliczę, żeby nie było, że oszukuję. Przecinek postawimy tu przy osiem i trzy dziesiąte. To ile ten przecinek przeskoczył? jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Nie oszukałam? To jest przykład B. Kolejne, czyli dziewiąte zadanie, jest to zadanie takie jak na powtórzeniu, bardzo, bardzo podobne. Mamy podaną średnicę Wenus, mamy podaną średnicę atomu wodoru i chcą wiedzieć, ile razy średnica Wenus jest większa od średnicy atomu wodoru. Oczywiście notacja wykładnicza, tak? Więc, żeby zobaczyć, ile razy coś jest większe od czegoś innego, wystarczy wykonać dzielenie. No a w starszych klasach jesteście już całkiem duzi. Zamiast dzielenia piszemy kreskę ułamkową. Więc mamy dwanaście setnych razy dziesięć do ósmej przez dziesięć do minus dziesiątej. I co tutaj robimy? W tym momencie mamy tak, musimy podzielić ten ułamek. My już robiliśmy to którymś na zadaniu wcześniejszym. Tutaj są dziesiątki i nimi zajmiemy się razem, a te dwanaście setnych po prostu sobie przepiszemy. Tutaj można by postawić jedynkę, ale to nic nie zmieni. To jest po prostu dwanaście setnych razy. I teraz do której potęgi będzie tu dziesiątka? Kiedy mamy kreskę ułamkową, czyli dzielenie, to my powinniśmy od ósemki odjąć minus dziesiątkę, ponieważ dzielenie to jest odejmowanie, no a że liczba ujemna, no w ósmej klasie ujemne nie powinny Was przerażać. Ja tutaj wstawię nawias, żeby było elegancko. Minus koło minusa oczywiście daje plus i tutaj mamy osiemnaście. I niby to jest już coś, uczeń szczęśliwy skończył, wyliczył, ale to nie jest notacja wykładnicza, pamiętacie? Musi być tutaj w pierwszej liczbie więcej od jedynki. Więcej od jedynki. A tutaj no jest, ułamek jest mniej od jedynki, więc tą pierwszą liczbę zwiększymy dziesięciokrotnie, a tą drugą liczbę zmniejszymy dziesięciokrotnie. Przez co w pierwszej liczbie dostaniemy jeden przecinek dwa razy, no a tutaj o jedną dziesiątkę mniej, czyli dziesięć do siedemnastej. I taki, taka jest odpowiedź. Ile razy średnica Wenus? Odpowiedź: średnica Wenus jest tutaj to jeden i dwie dziesiąte razy dziesięć do siedemnastej razy większa od atomu wodoru. I zostało nam ostatnie, dziesiąte zadanie. W poleceniu o zapisanie w postaci jednej potęgi. Takie polecenie było. Kiedy uczniowie widzą ułamek dzielony przez drugi ułamek, to takim jakby naturalnym odruchem powinno być zamienienie tego dzielenia na mnożenie, tak jak ułamki. Kiedy chcesz coś podzielić, to musisz przemnożyć przez odwrotność, w świecie ułamków oczywiście. Ale zrobię tu jeszcze jedną podmianę. Otóż te dwa do potęgi trzeciej do potęgi drugiej to wezmę jedną potęgą podmienię. Przepisuję górę trzy do czternastej razy dwa do ósmej W mianowniku trzy do czwartej razy dwa do szóstej. I to, co powiedziałam, dzielenie na mnożenie, a licznik z mianownikiem, czyli tu dwa do trzeciej pojawia się do góry, a trzy do piątej pojawia się na dole. Zapiszę to za pomocą jednej kreski ułamkowej, ale zrobię tutaj też jeszcze zmianę kolejności. dwa do ósmej razy dwa do trzeciej, tu nic się nie zmieni, ale ja tą trójkę wstawię sobie koło tej trójki, ponieważ tu jest mnożenie, tu jest mnożenie, w tym miejscu mnożenie jest przemienne. Użyję sobie trzy do czwartej razy trzy do piątej razy dwa do szóstej. Co dostanę? Dostanę dzięki temu możliwość skorzystania z wzoru w tym miejscu, kiedy mam te same podstawy, inne wykładniki, i w tym miejscu, kiedy mam te same podstawy, inne wykładniki. trzy do czternastej przepisuję, mnożę przez dwa, dwa do ósmej, dwa do trzeciej. Już wiele razy to dzisiaj robiliście. Dodajemy te podstawy, to jest dwa do jedenastej, trzy do czwartej razy trzy do piątej, to jest łącznie trzy do dziewiątej. Dodałam te rzeczy razy dwa do szóstej. Dzięki temu, że tak to fajnie pogrupowałam, mogę osobno rozpatrywać potęgi trójki, osobno potęgi dwójki. Oczywiście między nimi stoi mnożenie, no bo mnożenie ułamek, liczniki, mnożenie w liczniku, mnożenie w mianowniku. Mogę to sobie porozbijać. Tak to działało, tak to działało od mniej więcej szóstej klasy, kiedy tam poznaliście sprytne działania na ułamkach. Co ja dostaję? Dostaję trzy do potęgi, no i znowu czternaście, dziewięć, kreska ułamkowa, czyli to jest odejmowanie. Od czternastu odejmuję dziewięć, to mi wychodzi, że to jest trzy do piątej razy dwa, no i tu znowu dwa do jedenastej, dwa do szóstej to jest jedenaście minus sześć, dwa do piątej. I dzięki temu, że mam te same wykładniki, to mogę zastosować wzór trzy razy dwa do piątej, no a to jest po prostu sześć do potęgi piątej. To jest koniec zadań. Mam nadzieję, że coś Wam to rozjaśniło. Tak to robiliśmy na lekcjach. Powiem Wam, że no nic na sprawdzianie nie było takiego dziwnego, czego byśmy nie robili, ale rozumiem, dużo, ciężko się wzorów nauczyć, no jednak trzeba. Chcecie podejść do egzaminu, chcecie mieć porządne oceny, wzory trzeba się nauczyć na pamięć. Tyle na dzisiaj, dziękuję bardzo, do widzenia.